Zgoda, możemy się rozstać. Nie będę cię trzymała kurczowo za rękaw. Nie, nie, nie bój się. Możesz sobie iść kiedy chcesz, z kim chcesz i dokąd chcesz. I nie rób takiej żałosnej miny.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. A jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. A jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. A kiedy ochotę miałam na kino, tyś miał na lody nastrój. Chciałam, by razem czas nam upłynął, ale tyś cenił czas swój. Zawsze lubiłam stare piosenki, a ty wolałeś big beat. Wszystko się zmienia, teraz te dźwięki humor poprawią mi w mig. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. A jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. A jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Pójdę do kina z Wackiem lub Wickiem, z Jackiem zatańczę twista. Jurek ma także oczy niebrzydkie, skoczę więc z nim na przystań. Maciek zaprosił mnie do teatru, Wojtek na rurki z kremem. A więc za mną oczu już nie wypatruj i już mnie dłużej nie męcz. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. A jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. A jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam.